Startujemy z dzisiejszym dniem. W tej miseczce mam siedemdziesiąt gram płatków, miało być owsiane, ale średnio je lubię, więc mam tutaj płatki orkiszowe, jedno całe jajko i dwieście mililitrów białek jaj. A jako że ja też nie lubię marnować żółtek, to oczywiście wrzućcie mnie tutaj wszystkie. No, dodatkowa porcja żółtek na pewno nie zaszkodzi, bo są one w całym jajku najbardziej wartościowe. Całość posiłku CBUM przegryza babką płesznik, glutaminą i betainą. Bierze te suplementy z myślą o swoich jelitach, sprzyja też dzięki temu poprawie trawienia, więc od samego rana widzimy, że dba o to, aby jedzenie jak najlepiej się trawiło. Jeśli chodzi o drugi posiłek, jest to totalny kulturystyczny klasyk. Ryż biały, do tego kurczak, bądź indyk, bądź chuda ryba, na przykład dorsz. Ja wybrałem tutaj kurczaka, bo miałem go pod ręką. I do tego albo zielona fasolka, albo brokuł, albo cukinia. W tym posiłku nie ma żadnego tłuszczu, jest za to czterdzieści gram białka i sto dwadzieścia pięć gram węglowodanów. Więc jedząc jak najchudsze mięso, bądź rybę, do tego ryż i bardzo lekkostrawne warzywko, CBUM ewidentnie stawia na to, aby posiłki były jak najlepiej strawne. I czas na posiłek przedtreningowy, podobny jak przed chwilą, czyli standardowo ryż, basmati, aby trawił się posiłek lekko, kurczak, CBUM je kurczaka, indyka bądź chudą rybę w tym posiłku również, no i zielona fasolka, więc posiłek bardzo lekki, ale też wartościowy. sto pięćdziesiąt gram ryżu, a więc sto dwadzieścia pięć gram węglowodanów, kurczaka tyle samo co poprzednio, więc czterdzieści gram białka. I taki posiłeczek przed treningiem wlatuje i mam gwarancję, że jak zjem taki posiłek, to nic na brzuchu mi nie będzie zalegało i trening będzie bardzo przyjemny. Lecimy z treningiem, tak to Chris tydzień zaczyna od pleców, pump cover założony. Pierwsze ćwiczenie mamy ściąganie drążka do klatki z szerokim chwytem.
A zakres ruchu, jaki preferuje CBum, jest to od ośmiu do dwunastu. Zwróćcie uwagę, jak on ładnie pracuje technicznie. Dla niego przede wszystkim ważna jest technika, pełny zakres ruchu i prawidłowe, i prawidłowy ruch. Dopiero później sugeruje się ciężarem. Dwie serie osiem dwanaście. Jako drugie ćwiczenie do wykonania mamy wiosłowanie hantlami szeroko. Podobnie jak, jak poprzednio, dwie serie od ośmiu do dwunastu powtórzeń. Musimy znowu pamiętać, żeby pracować bardzo czysto technicznie. Mocno do góry z lekkim spięciem i na dół powoli do pełnego rozciągnięcia mięśnia. Trzecie ćwiczenie, jakie mamy w planie do wykonania, jest to hammer od dołu siedząc. I ponownie, podobnie, dwie serie od ośmiu do dwunastu powtórzeń. Ciężar bardzo delikatny, ale świetnie to wchodzi na plecy. No i cały czas pamiętam właśnie o tym, jak robi to CBum, czyli bardzo dokładny ruch. Od razu czuć to ćwiczenie lepiej. I też pamiętamy o tym, że on w ćwiczeniach ciężkich typu wiosłowania, wyciskania, przysiady robi bardzo krótkie przerwy. Minuta do dwóch minut z nastawieniem na minutę. Przy ćwiczeniach lżejszych, mniejszych typu biceps jest to nawet trzydzieści sekund, więc treningi są u niego bardzo intensywne. Arm. Wracam do treningu, czekaliśmy na maszynę z dobre dziesięć minut, więc pompa już spadła. No ale jak to Chris ma w zwyczaju, po drugim ćwiczeniu trzeba ściągnąć pierwszą warstwę pump covera i lecimy już z odsłoniętymi ramionami. Ćwiczenie trzecie, trzecie czy czwarte? Trzecie.
Czwarte, czwarte.
Ćwiczenie czwarte, czyli super rowing. <laughs> Czyli super rowing robimy i klasycznie, standardowo dwie serie osiem dwanaście powtórzeń. No, dużo on właśnie w treningu robi takich wiosłowań, ściągań, przyciągań. Głównie na tym trening się jego opiera. No i oczywiście dokładna praca.
Lecimy z piątym ćwiczeniem i znowu kolejna forma ściągania. Tym razem ściąganie fałki siedząc i klasycznie dwie serie osiem dwanaście powtórzeń z króciutkimi przerwami pomiędzy seriami. I zwróćcie sobie również uwagę, jak robi Chris. Powoli, technicznie, pełne czucie mięśnia w każdym powtórzeniu. I na zakończenie treningu mamy jeszcze ściąganie drążka na prostych rękach w celu rozciągnięcia naszych pleców. No jak to po plecach, w gratisie zrobimy sobie również szybkiego bicepsa. Do końca jest poprawną techniką. Trening mamy zaliczony. Fajny trening, siedem ćwiczeń. siedem ćwiczeń, ale nie duża ilość serii, bo po dwa, po dwie serie w każdym ćwiczeniu, ale serie były intensywne, zrobione z dobrym ciężarem, także dwanaście powtórzeń było już totalnym maksimum. siedem razy dwa, więc mamy czternaście serii zrobione na tej sesji pleców. Zaczynam od trzydziestu kilogramów. Tutaj sobie stanę. Zaczynam od... Już, już. Zaczynam od trzydziestu kilogramów, zrobiłem piętnaście powtórzeń. Potem od razu przełożyłem do czterdziestu. Zrobiłem siedem powtórzeń, bo tyle byłem w stanie. Zaciągłem, włożyłem pięćdziesiątkę bez żadnej przerwy. cztery powtórzenia i biceps. Taką szybką, intensywną serią już jest załatwiony. Taka seria do pierdolka. O, aż mi łapy spięło. I na totalne wykończenie bicepsa. Coś w tym stylu. Już trening jest już zakończony, siedem ćwiczeń. Dawno tyle ćwiczeń na plecach nie było. Fajnie i intensywnie, tak jak lubię. Krótkie przerwy pomiędzy seriami, bez zbędnego odciągania, seria za serią i cały czas w głowie myśl, że każde powtórzenie ma być wykonane ładnie, technicznie i dokładnie. Ten trening oceniam bardzo dobrze, spodobał mi się, naprawdę mi się ten trening spodobał i w przyszłym moim planie treningowym, który planuję sobie rozpisać, bo już dosyć długo trenuję totalnie intuicyjnie, robiąc ćwiczenia, na które mam ochotę, to właśnie rozpisując sobie plan treningowy, Bardzo możliwe, że będę się wzorował na tym planie CBUM'a, ale oczywiście będę go dopasował do swoich piwniczanych możliwości, więc w zdecydowanej przewadze ćwiczenia ściągające chociażby na hamerze będę zastępował różnego rodzaju wiosłowaniami, które będę po prostu wykonywał na sztandze i hantlach, bo osobiście uważam, że ćwiczenia wykonywane na sztandze, hantlach, w szczególności wiosłowania, jeśli mówimy o plecach, są najbardziej efektywne. Wiem to po sobie, bo największe plecy zbudowałem właśnie na tych ćwiczeniach.
Po treningu coś takiego, debiut z białkiem z cztery F, nigdy tego nie próbowałem. Pachnie fajnie, zobaczymy jak smakuje, bo skład nie jest zbyt dobry, jeśli chodzi o ogólnie białka, można znaleźć zdecydowanie lepsze. No i to jest posiłek czwarty potreningowy. Mamy tutaj płatki ryżowe, sto dwadzieścia pięć gram, do tego jeden banan i mają być dwie miarki odżywki białkowej. Kolejny posiłek bez udziału tłuszczów. No, no, w smaku całkiem spoko to białeczko, ale dosyć dużo tłuszczu i węglowodanów, cukrów w składzie. A jakbym miał kupować odżywkę białkową, no to jednak stawiam na to, żeby była jak najlepszej jakości i żeby w odżywce było głównie białko, a nie jeszcze dodatkowa porcja tłuszczu i węglowodanów. Chris lubi powtarzalność w diecie, dlatego jego posiłki są bardzo proste i niemal każdego dnia są takie same. Korzysta z tych samych źródeł i komponuje posiłki w bardzo podobny sposób. Dzięki temu oczywiście łatwo jest utrzymać dietę i będąc na diecie, przygotowując się na przykład do zawodów, mając wyliczone sztywniutko makro, dzięki temu nie trzeba dodatkowo myśleć, układać innych jadłospisów, tylko wystarczy trzymać się jednego. Jest to oczywiście bardzo duża wygoda i komfort.
Jeśli chodzi o trening cardio, CBum jest gościem, który cardio, szczególnie przed swoimi pierwszymi zawodami mister Olympia, robił bardzo dużo. Dwie godzinki cardio dziennie. Jeśli jest sezon letni, to CBum na masie lubi jeździć na rowerze. Mieszka w Kanadzie, więc jeśli jest zima, no to z tym jest już ciężko. Cardio o umiarkowanej intensywności świetnie wpływa na kondycję serca, co jest bardzo ważne w kulturystyce, aby jednak serducho mieć mocne. Również dobrze wpływa na dotlenienie całego organizmu i w tym oczywiście mięśni. Dobrze ukrwione mięśnie to oczywiście bardziej wydolne mięśnie. Poprawa apetytu, a na masie jednak apetyt się przydaje. Na redukcji oczywiście jest to metoda na pogłębienie deficytu kalorycznego bez konieczności obcinania kalorii.
Piąty posiłek dnia dzisiejszego, czyli kolacja. CBum tutaj przeplata sobie, przynajmniej w tym jadłospisie, który dzisiaj śledzę, przeplata sobie steka razem z łososiem. Ja wybrałem steka, bo to jest kolejna próba, gdzie postaram się go zrobić niesflaczałego, bo zawsze z tym jest problem na tej patelni, kiedy go robię. Do tego trochę zieleninki, no i polski akcent, kapusta kiszona. No, medium totalny, zobaczymy jak ze twardością. Idę jednak zmienić to danie. I teraz mi smakuje. Mięciutkie, do tego ser bardzo aromatyczny, pieczarki i dodam jeszcze trochę musztardy i będzie idealny posiłeczek. Trening zrobiliśmy, pojedliśmy. Cały dzień jak CBum oczywiście pod kątem diety i treningu spięty tak jak ma być. Powiem Wam, że po tak długiej przerwie jak węglowodanów nie jadłem, zjadając ten ryż, no złapałem pewnego muła. Już się przestawiłem, przyzwyczaiłem się do funkcjonowania bez węglowodanów. Jedząc węglowodany od samego rana, od śniadania, mocno to odczułem. Dlatego węglowodany u siebie mam zamiar lokować tylko w porach okołotreningowych, a głównie po treningu, żeby mieć fajny poziom energii i nie czuć tej zamułki od węgli w ciągu dnia. Żegnam się z Wami, widzimy się następnym razem. Hej!